A jest Ochocka przed, Iz- przed Izą.
Przed, no właśnie. Znaczy za Izą.
Mhm.
czterysta metrów kobiet, pierwsza seria.
Ole ruszyła mocno. Zośka też.
Mhm.
Ewa Ochocka lub Zofia Wróblewska.
Ole Zośka leci.
Zofia Wróblewska, Ewa Ochocka, tor trzeci i tor piąty.
Zatrzyma to jest na pięćdziesiąt pięć sekund.
Wróblewska, Ochocka. Pierwsza seria biegu na czterysta metrów. I znakomity wynik pięćdziesiąt pięć sekund, powyżej minimalnie pięćdziesięciu pięciu sekund na czterysta metrów.